Otwieram Milka Secret Box. Już otwieram. No i otwiera się. Co jest grane? O, tu jest czekoladka. Nie, tu nie jest czekolada, dobra. I co mamy? Ja już wiem, co to. Świnka. Świnia. Czekajcie, otworzę. Tu mamy świnkę. A to i tu. No i jakie mamy naklejki? Zobaczymy. Mojej śwince zrobiłem. Przykleję to. No i... A, teraz widać, że jest czysta nieraz, a nie. Siostra dała naklejki i na plecach to, żeby ona mogła się komunikować z innymi świnkami. Też chcę diamentową. To jest diament mo? Ultra rzadka. Ciekawe, jak ona wygląda. I, E, I, E, J. Oz. A mam jeszcze z kosmicznej serii właśnie Oza. No to już dwie figurki do tu i Oz. Nie, Oz, no. No, dobra. No to super. Łapka w górę, subskrypcję, bo to Milka Secret Box. Zobaczymy jeszcze, czy to dobrze smakuje. Oczywiście to, czekoladki. Normalne czekolady, ale z Milki. Dobra, pa.